A zatem, proszę Państwa, możemy już teraz pokazać Państwu, jaka jest frekwencja. Przypomnijmy, że ona wyniosła niewiele ponad dwadzieścia trzy procent pięć lat temu, a jaka jest dziś podczas wyborów do Parlamentu Europejskiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Spójrzmy. czterdzieści trzy procent, proszę Państwa, bardzo wysoka frekwencja jak na wybory do Parlamentu Europejskiego. czterdzieści trzy procent uprawnionych do głosowania wzięło udział w tych wyborach. dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, proszę Państwa, wygrywa Prawo i Sprawiedliwość czterdzieści dwa i cztery dziesiąte procent, na drugim miejscu Koalicja Europejska trzydzieści dziewięć i jedna dziesiąta, a zatem różnica między tymi ugrupowaniami wynosi ponad trzy punkty procentowe. Na trzecim miejscu Wiosna Roberta Biedronia sześć i sześć dziesiątych, na kolejnym miejscu Konfederacja sześć i jedna dziesiąta i proszę Państwa Kukiz już poniżej pięciu procent, cztery przecinek jeden, Lewica Razem jeden przecinek trzy. Zobaczymy, w których województwach zwyciężyły poszczególne ugrupowania. Jeśli przyjrzymy się, to tak jak zwykle to bywa, wyborcza mapa Polski podzielona na pół.
Naszym doradcom, naszym socjologom, tym wszystkim, którzy naprawdę przez cały ten czas z ogromnym wysiłkiem i w momentach lepszych, i w takich, w których się wydawało, że będzie gorzej, nie rezygnowali, pracowali, jeszcze raz pracowali. Tylko powtórzę, dziś jest bardzo ważny dzień. Trzeba go docenić. Docenić także autonomiczną wartość naszego zwycięstwa w tych wyborach. Przed naszymi europarlamentarzystami ogromne zadania. Ale trzeba też pamiętać, że rozstrzygający bój o przyszłość naszej ojczyzny odbędzie się na jesieni. I musimy też zwyciężyć, i to jeszcze bardziej zwyciężyć niż teraz. I to jest ogromne wyzwanie i musimy mu podołać.
Dziękuję Państwu. Dziękuję. Mam nadzieję, że będziemy się cieszyć, nie wiem dokładnie kiedy, ale pewnie w październiku, w tym samym miejscu, bo ono nam przynosi szczęście. Dziękuję bardzo.
Chciałem podziękować Polakom, Polkom, Polakom, którzy głosowali na nas. Parę, blisko siedem milionów głosów oddanych na Koalicję Europejską to jest wielki sukces.
Dziękujemy.
Chciałem podziękować tym wszystkim, którzy nas wspierali przez te miesiące kampanii. Tym wszystkim, dzięki którym udało nam się tę koalicję zbudować, partiom politycznym, ale przede wszystkim wyborcom, tym wszystkim, którzy dodawali nam otuchy, pilnowali, żebyśmy byli razem, krzyczeli przez wiele miesięcy: zjednoczona opozycja. I udało się to zrobić, zjednoczyliśmy opozycję.
Zjednoczona opozycja.
Ale wiemy, że to jest dopiero początek drogi. Chciałem podziękować tym wszystkim, którzy na nas głosowali, ale przede wszystkim tysiącom wolontariuszy, którzy rozdawali ulotki, byli wszędzie, na ulicach, miastach, miasteczkach, na polskiej wsi. Chcę podziękować koalicjantom, tym wszystkim, którzy byli z nami, którzy się zgodzili się, że trzeba budować wielką koalicję europejską. Ale chcę powiedzieć, że to wszystko jest ciągle rzeczywistość sondażowa. Zrobiliśmy dobry wynik, zbudowaliśmy koalicję, jesteśmy bardzo bliscy, jesteśmy o wyciągnięcie ręki. Ale chcę powiedzieć, żeby z podsumowaniem tych wyborów poczekać do ostatecznych wyników. Naprawdę powinniśmy być cierpliwi, bo przyszłość należy do nas. Chcę powiedzieć i chcę powiedzieć, że to jest początek drogi, że jesteśmy coraz bliżej o wyciągnięcie ręki do wyborczego zwycięstwa. I obiecuję wam zjednoczone, zjednoczenie całej opozycji. Musimy być wszyscy razem. Wtedy w październiku wygramy. I to jest nasz cel. I to jest nasza obietnica.